No dzień dobry, dzień dobry.
Witamy Państwa. No dzieciaki już widzę, że w pełnej aktywności.
Tam już jest ta kapeczka leci tutaj, wszystko się dzieje.
Telewizja Polska pięknie się pręży na koszulkach z jednej strony, a z drugiej fundacja, proszę Państwa, Polish Soccer Skills.
Ale zobacz, tam się dzieje, ale się dzieje.
Dzień dobry, nasz stały gość, pani Ewelina Stępień-Kunik. Witamy serdecznie, prezes fundacji, a obok jest pan Mateusz Brela,
Dzień dobry.
Brela, psycholog sportowy, koordynator treningu mentalnego Polish Soccer Skills.
psycholog sportowy.
Dzień dobry.
Wydaje się, że Wydaje się, że obserwujemy dzieci, które po prostu sobie kopią w piłkę, ale w tym procesie zabawy kształtuje się ich charakter. Tutaj pod opieką Adriana Zabłockiego, trenera, ale w każdym miejscu, gdzie dzieci szlifują swoje umiejętności, poznają siebie, ćwiczy się także ich psychika, prawda?
Adriana Zabłockiego, trenera, tak.
I o to nam także chodzi w sporcie.
Absolutnie. Tak, no teraz jak mamy czas wakacji, jest takie rozluźnienie, jest czas relaksu, ale za chwilę zaczyna się szkoła, zaczyna się nowy sezon w klubie i dzieci zaczynają odczuwać stres, presję, tak.
To przejście musi być bardzo trudne, prawda? Z tego czasu takiego wolnego już do dyscypliny.
Brakuje im pewności siebie, a my jako rodzice chcielibyśmy im w tym jakoś pomóc i, i dlatego w tym cyklu realizowanym wspólnie z Fundacją e, Telewizji Polskiej nie mogło zabraknąć tematu treningu mentalnego i, i psychologa sportowego, bo my jako rodzice często nie wiemy, w jaki sposób pomóc, żeby nie zaszkodzić. Sami jak byliśmy rodzicami małego piłkarza z mężem, e, trochę nie do końca właściwie pomagaliśmy swojemu synowi, mówiąc chociażby nie stresuj się, a jak nas psychologowie teraz uczą, nie stresuj się nie działa, bo dziecko, dziecko tak,
Wręcz przeciwnie, jeszcze bardziej stresuje, prawda?
Czyli sport przede wszystkim jakby dyscyplinuje i, i stwarza taką sytuację jakąś psychiczną w młodym y, y, organizmie, że się, jak powiem może kolokwialnie, szybciej człowiek zbiera do działania, jest y, bardziej zdyscyplinowany.
dziecko słyszy tylko większą motywację ma.
Motywacja.
I nabiera poczucia własnej wartości. Panie psychologu, że się tak wyrażę, to jest bardzo, wydaje się, proste na papierze.
Tak.
Dziecko jak ma wsparcie, to jest pewne siebie i, i ma poczucie własnej wartości, ale w praktyce wiemy, że łatwo wytrącić młodego człowieka, dorosłego zresztą też, z, takiego, z takiej równowagi. W jaki sposób pracować z dzieckiem, zachęcać je do takich wysiłków, żeby to przynosiło długotrwałe efekty?
Jasne, no przede wszystkim musimy sobie powiedzieć, że, że każdy jest tylko człowiekiem, a rodzic, to zawsze warto wspomnieć, jako psycholog zawsze staram się też rozmawiać z rodzicami i ich rozumieć, jest i zawsze był pierwszym psychologiem dla swojego dziecka, więc o tyle to jest kluczowe, żeby uczyć i modelować, jak ja lubię używać takiej teorii Alberta Bandury, który, który mówi o modelowaniu. Modelowanie, tak najprościej mówiąc, oznacza przykład, nie wykład. Czyli pokazuj swojemu dziecku jako rodzic, jako trener, tak jak tutaj Adrian jest, czy ja jako psycholog, to postępowanie, które w sporcie będzie zachęcało, będzie pomagało, jak właśnie na przykład stres jest rzeczą normalną. Stresujmy się, tylko dobrze się stresujmy.
A jak się dobrze stresować?
No, stres generalnie to jest naturalna reakcja fizjologiczna naszego organizmu. To nie jest nic złego. I już same te słowa zdejmują z nas to ciśnienie i tą presję związaną z tym, że jeżeli się stresuję, to jest coś ze mną nie tak.
To nie do końca jest tak, że unikajmy stresu, prawda? Mówi się nie, nie stres, nie,
Tak.
Bo to nas wzmacnia.
nie, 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 bo nie do końca. Znowu mówimy o pewnego rodzaju proporcjach i wyważeniu tego, co jest stresem takim, który jest destrukcyjny, a co jest stresem motywującym nas do działania.
Dokładnie. Dokładnie. Jest kilka rodzajów stresów. Jest stres adaptacyjny i nieadaptacyjny, mówiąc tak najprościej. W tym wypadku my chcemy nauczyć młodych zawodników, ale też starszych, po prostu oswajać stres. Nawet bym powiedział, z młodszymi zawodnikami mówimy: zaprzyjaźnij się ze stresem, nazwij ten stres. Niech to będzie twój jakiś kumpel, Krzysiu, Jasiu czy Zosia na przykład, którzy będą ci pomagali w tym trudnym momencie, na przykład w przygotowaniu do meczu.
Ja Ania będę nazywał mnie.
Ale jesteś łobuz, wiesz, nie zrewanżuję ci się, taka nie jestem. Ale co zrobić, kiedy na przykład dziecko stara się, no tak jak tutaj widzimy, fantastycznie młodzi ludzie sobie podbijają, dobrze, ale stara się i nie wychodzi.
Ale technika widzę.
Kolegom wychodzi, a mnie nie, to ja jestem raz, że
Tak.
No, jak sobie z tym radzić?
gorszy. I co?
To jest normalne. Musimy, musimy znowu się odnieść do, do, do takiej pracy psychologicznej, czyli Malcolm Gladwell, taki fajny człowiek, którego, którego można poczytać i nauczyć się choćby tego, że trzeba podjąć przynajmniej te dziesięć tysięcy prób, żeby w czymś stać się płynnym. Niekoniecznie mistrzem, ale płynnym. Co do zasady to oznacza, że pozostałe dziewięć tysięcy dziewięćdziesiąt dziewięć będą w jakimś stopniu niedoskonałe. I my, jako specjaliści, jako rodzice, możemy pokazywać poprzez budowanie takiej zdrowej samooceny, zdrowej pewności siebie u dziecka, że popełnianie błędów jest okej, że odnoszenie porażek jest w porządku i że nabijamy sobie te powtórzenia, które w pewnym momencie przy wytrwałej, cierpliwej pracy, przy determinacji, której też uczymy młode dzieciaki w sporcie, to na pewno zaowocuje.
Aha. Aha. Pani Ewelino, jak zacząć?
No właśnie, e, zachęcamy wszystkich do treningu piłkarskiego. Mateusz powiedział, że przygotowanie jest bardzo ważne, żeby e, tą pewność siebie budować, a wysiłek fizyczny, e, sport pomaga w budowaniu pewności siebie. I trener Adrian e, pokazuje, jak nauczyć się sztuczki dookoła świata. Od początku wakacji uczymy naszych widzów. I opanowanie takiej sztuczki jest przekroczeniem jakiegoś poziomu umiejętności i automatycznie podbija tą naszą pewność siebie i, i właśnie
Tak jak chłopaki i dziewczyna tutaj podbijają pięknie tę piłkę.
No tak, bo wystarczy zobaczyć w jakiejś takiej sytuacji niepewnej albo
To jest powtarzalność, rozumiesz? Ćwiczenie powtarzalności, dyscypliny.
kilka tysięcy prób i, i
No.
i już
chyba nawet my
No.
wyjdzie.
się nauczymy.
Ale tak sobie myślę, że dzieci są często w nowych sytuacjach, chociażby obozy czy jakieś tam kolonie. Czują się niepewnie, nie znają rówieśników i wtedy nawet taka, takie zaprezentowanie swoich umiejętności, tak. nauczenie ich innych, od razu stawia człowieka na innym miejscu, że o, ten, ten coś umie, to jest ten, który tak ładnie podbija, prawda?
Od razu stawia w innym, tak. Dokładnie. Nawet wejście w towarzystwo jest łatwiejsze wtedy, jak się, jak się zaprezentuje taką sztuczkę.
Więc już...
A to zachęca nawet całe rodziny do tego, żeby wyjść i pokopać w piłkę na podwórku.
Mhm.
Wiecie co, to ja może...
Robert, bo ja tak myślę, bo taką niepewny siebie trochę jesteś.
No właśnie niepewność siebie czuję.
<laughs>
Ja bym chciał spróbować, czy ja mogę z chłopakami.
To zostań. To ty zostań,
No,
Pewnie myślę, że trener
tak?
zostanę i będę próbował.
służy
Tak.
Idę.
radami.
Idę do was.
Ja cię zostawiam tutaj, żeby się nie peszyć, potem będzie mnie przezywał.
Wiecie co, ja sobie wezmę piłę. Wezmę sobie piłę i spróbuję.
Ja, proszę państwa, teraz się przeniosę.
Metoda?